Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest ekstremum lokalne funkcji jednej zmiennej. Jest to jedna z wielu przykładowych ekstremów, które obliczymy wspólnie. Czego potrzebujecie? Na pewno tablicy wzor, ze wzorami pochodnych funkcji jednej zmiennej, kartki papieru oraz długopisu. Zaczynamy. Na tablicy napisane jest, jest przykładowa funkcja, której ekstremum za chwilę kilka obliczymy. Od czego zaczynamy? Pierwszym krokiem przy obliczaniu każdego ekstremum, obojętnie jakiej funkcji, obojętnie ilu zmiennych, jest dziedzina, jest wyznaczenie dziedziny. No więc przyjrzyjmy się najpierw naszej funkcji. Nasza funkcja, jak widzimy, to jest iloczyn dwóch różnych funkcji. Tutaj mamy x kwadrat, tutaj mamy e do dwóch x. I teraz tak, zastanówmy się. Funkcja x kwadrat to jest funkcja, która nie jest wymagająca, ponieważ możemy podstawić jakąkolwiek liczbę, pierwiastek, ułamek, liczbę ujemną, liczbę dodatnią i zawsze dla tej funkcji wszystko będzie grało, nie wyjdzie nam, nie wiem, dzielenie przez zero czy pierwiastkowanie na przykład liczby ujemnej. Wszystko jest w porządku. Natomiast co do funkcji e do dwa x, ku pamięci warto sobie też przypomnieć własności funkcji e do dwa x. Tutaj dla samej funkcji nic też złego się nie dzieje, tylko trzeba zwracać uwagę, co się dzieje w wykładniku tej funkcji. W naszym przypadku jest dwa x, czyli nic złego. Gdyby natomiast pojawił się na przykład ułamek i byłoby e do jeden przez x, wtedy trzeba zwrócić uwagę na to, co się dzieje tutaj. Ale ponieważ mamy dobrą sytuację, więc możemy podstawić jakąkolwiek liczbę i wszystko będzie w porządku. Zatem dziedziną naszej funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych. Polecam także, jeżeli nie pamiętacie własności funkcji e do x, funkcji wykładniczej, to polecam także udać się do jednego z filmów, w których są dostępne na naszym kanale, które troszeczkę więcej opowiadają na temat funkcji wykładniczej, zwłaszcza funkcji o tej tutaj podstawie. Drugim krokiem jest obliczenie pochodnej tej funkcji. I tutaj przydadzą Wam się tablice z pochodnych, ponieważ do czynienia, mamy do czynienia ze wzorem na iloczyn, na pochodną iloczynu. Czyli pamiętamy, jak to wygląda. Jeżeli ktoś nie pamięta, odsyłam także do jednego z filmów, który mówi o tym, jak to obliczyć. Szybkie przypomnienie. Możecie sobie zastopować filmik i wrócić do niego. Natomiast jeżeli pamiętacie, to szybciutko, jak to było. Było najpierw pochodna pierwszej funkcji razy niezmieniona druga, dodać niezmieniona pierwsza razy pochodna drugiej funkcji. No więc tak, pochodna z x kwadrat to jest dwa x razy niezmieniona druga, czyli e do dwa x, dodać i teraz tak, niezmieniona pierwsza, czyli x kwadrat, i tu pojawia się rzecz troszeczkę trudniejsza, ponieważ pojawia się pochodna złożona funkcji. I też jeżeli nie pamiętacie, możecie znaleźć wiadomości na temat tego na naszym kanale. Ponieważ tutaj złożona, pochodna złożona to jakby obliczanie kilku pochodnych. My rozbieramy jak cebulkę tą funkcję i teraz tak, zaczynajmy najpierw od obliczenia pochodnej funkcji e do x. Pochodna z funkcji e do x to jest e do x, czyli można by powiedzieć, że nic się nie zmienia, ale w naszym przypadku mamy e do dwa x, więc e do dwa x musimy zapisać. Jak już wspomniałam, rozbieramy jak cebulkę, czyli w tym momencie musimy obliczyć pochodną z tego, co się zmieniło, a zmieniło się to tutaj w wykładniku, czyli obliczamy pochodną z dwa x, czyli to jest dwa. I obliczyliśmy w tym momencie pochodną e, funkcji naszej. Trzecim krokiem jest wyznaczenie dziedziny pochodnej. Pochodna, e, czasami e, dziedzina pochodnej się zmienia. W naszym przypadku przyjrzyjmy się, tutaj mamy dwa x, e do dwa x, czyli nic złego się nie dzieje. Tutaj mamy x kwadrat, czyli w dalszym ciągu jest to zbiór liczb rzeczywistych. Nie pojawił się ani pierwiastek, ani logarytm, ani ułamek, czyli nadal wszystko jest w porządku. Czwartym krokiem jest przyrównanie pochodnej do zera, czyli w zapisie pochodna równa się zero, wtedy i tylko wtedy, gdy to, co obliczyliśmy w punkcie drugim, równa się zero. Tutaj mamy, sobie możemy uporządkować trochę, czyli to się równa zero. I tu pojawia nam się równanie, z którym jeszcze w poprzednich częściach się nie spotkaliśmy, równanie wykładnicze. Natomiast możemy to równanie troszeczkę uprościć. I tutaj ku pamięci na przyszłość polecam to zawsze robić, ponieważ funkcja e do x jest to funkcja, która jest zawsze dodatnia, tak jak każda funkcja wykładnicza. Jest to funkcja cały czas dodatnia. Cokolwiek byście nie postawili tutaj, to ona zawsze będzie przyjmowała wartość dodatnią, prawda? Nawet bo jeżeli mam e to jest jakieś dwa z hakiem do potęgi, no to jeżeli cokolwiek podstawicie, to zawsze to będzie dodatnie. Czyli ym, wiemy, że jeżeli coś jest cały czas dodatnie, to możemy przez to podzielić i nie zepsuje nam się ani nierówność, ani tym bardziej równanie. Więc my pozbędziemy się tego e do dwa x, podzielimy obie strony równania przez e do dwa x i uwaga, też jeszcze tak na przyszłość, e do dwa x też nigdy nie jest zerem, więc tym bardziej to dzielenie ma sens. I teraz co się dzieje? Jeżeli tu podzielimy to wyrażenie przez e do dwa x, to zostanie nam tylko dwa x tutaj, bo to się skróci.
Dodać, jeżeli to wyrażenie podzielimy przez e do dwa x, to skróci się tutaj, czyli zostanie nam dwa x kwadrat i to się nadal równa zero, bo zero przez cokolwiek zawsze da nam zero. I do czego się sprowadziliśmy? Sprowadziliśmy się do równania kwadratowego. E, akurat jest to równanie bez współczynnika c, bez wyrazu wolnego. Możemy to rozwiązać bez delty, wyłączając przed nawias x. Jeżeli lubicie liczyć z delty, proszę bardzo, jak najbardziej, każdy może policzyć po swojemu. Grunt, żeby po prostu zadanie rozwiązane było poprawnie, prawda? Tutaj wystarczyłoby sobie zapisać to w kolejności potęg dwa x kwadrat plus dwa x, c równa się zero, więc tutaj wszystko powinno wyjść tak samo. I teraz tak, zgodnie z tym, co tutaj napisaliśmy, tutaj jak wiadomo jest mnożenie, tu mamy x równe zero, bo jeżeli mamy iloczyn dwóch czynników równy zero, to albo pierwszy jest równy zero, albo też drugi jest równy zero. Czyli stąd wnioskujemy, że x jest równy zero lub x jest równy minus jeden. Jeżeli przeniesiemy sobie dwójkę na drugą stronę, to będzie dwa x równe minus dwa. Tutaj może zapiszę po kolei, żebyśmy widzieli. I podzielimy to na, minu-, na dwa, to wychodzi wówczas e, tutaj, żebyśmy, żeby każdy widział, pozwolę sobie przesunąć troszkę. E, tutaj, jeżeli podzielimy na dwa, wówczas wychodzi, że x równa się minus jeden, czyli wyszły nam e, pierwiastki pochodnej, e, miejsca, w których pochodna równa się zero. Rzucamy jednym okiem na dziedzinę, ponieważ w dziedzinie są wszystkie liczby, więc te liczby, które nam wyszły, też należą do tej dziedziny. Zdarza się czasami, że to, co nam wyjdzie, nie pasuje do dziedziny, wtedy odrzucamy to w następnych częściach. <coughs> Piątym krokiem następnym w obliczaniu ekstremum jest odpowiedź na pytanie, kiedy pochodna jest większa od zera, bądź też kiedy sama pochodna jest mniejsza od zera. To jest nasz piąty krok. Obniżymy sobie tutaj. I teraz tak, jeżeli możemy, warto byłoby pochodną narysować jako wykres. I teraz spójrzcie, tutaj dzieje się coś, co nie, nie zawsze jakby po prostu warto sobie to zapamiętać, jak to zrobić, niekoniecznie jakby, można by to było rozpisać po kolei w sumie. Hmm. Przyjrzyjmy się pochodnej. O, może zacznijmy tak. Pochodna wyszła nam tutaj w takiej postaci i w tej postaci mamy e do dwa x. I teraz gdybyśmy chcieli narysować pochodną z e do dwa x, mogłoby nam się troszeczkę pokomplikować, ale ponieważ, jak już wspominałam, e do dwa x jest zawsze dodatnie, więc czy to równanie, czy nierówność, możemy pozbyć się tego e do dwa x dzieląc przez nie.
I w rezultacie powstaje nam uproszczone równanie, czy też nierówność. I tak samo zrobimy tutaj. Tu mamy dwie nierówności. Więc jeżeli my w obu przypadkach chcielibyśmy zbadać znak tej pochodnej, my się możemy tego e do dwa x pozbyć. Po prostu tak po cichu, można by powiedzieć, ominiemy je, żeby łatwiej było nam wyciągnąć pewne wnioski. I teraz tak. Wyszła nam funkcja kwadratowa, wyszły nam miejsca zerowe, minus jeden i zero, czyli jest to ta sytuacja. I teraz tak, jak wiemy, funkcja kwadratowa, czyli wykresem jest parabola. E, ramiona paraboli mogą być skierowane do góry lub na dół, ponieważ e, zawsze patrzymy na to, co się dzieje przy najwyższej potędze, czyli przy x kwadrat. W przypadku funkcji kwadratowej, jeżeli ten współczynnik jest tutaj dodatni, ten znak tutaj też się liczy, czyli mamy plus dwa, wówczas ramiona są skierowane do góry. I znaki rozkładają się w ten sposób. I teraz widzimy, że nasza pochodna jest większa od zera, kiedy? Kiedy co? Kiedy x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus jeden lub od zera do nieskończoności. Czyli to jest pierwsze. A pochodna jest mniejsza od zera, gdy x należy do przedziału od minus jeden do zera. I to jest krok przedostatni, ponieważ teraz zbieramy nasze wszystkie informacje i rysujemy wykres końcowy. Wykres końcowy polega na tym, że, bo właśnie, kiedy pochodna jest większa od zera, to wiemy, że funkcja rośnie, czyli wy możecie sobie tutaj dopisać wniosek funkcja rośnie, czyli nie pochodna rośnie, tylko funkcja rośnie, czyli kiedy pochodna jest większa od zera, to funkcja rośnie, kiedy pochodna jest mniejsza od zera, funkcja maleje. I teraz tak, w punkcie szóstym zaznaczamy na osi wszystkie ważne punkty, które pojawiły się nam do tej pory. W przypadku dziedziny nie pojawił się żaden ważny punkt. Pojawiły się one dopiero tutaj, więc zaznaczamy minus jeden i zero. I teraz patrzymy sobie, co się dzieje w przedziale tym pierwszym od minus nieskończoności do minus jeden. On jest tutaj. Pochodna jest większa od zera, a gdy pochodna większa od zera, to nasza funkcja rośnie. Patrzymy dalej na przedział od minus jeden do zera. Co się dzieje? Jest on tutaj, pochodna jest mniejsza od zera, czyli nasza funkcja maleje. Lecimy dalej. W przedziale od zera do nieskończoności pochodna jest dodatnia, czyli funkcja rośnie, czyli strzałka do góry. I takim oto sposobem zauważyliśmy, że tutaj powstała nam górka, a tu powstała nam dolinka, mówiąc prosto, czyli w punkcie minus jeden mamy maksimum, a w punkcie zero mamy minimum.
Takim oto sposobem <clears throat> obliczyliśmy ekstrema naszej funkcji. Jako zadanie dla Was obliczcie sobie tego typu ekstremum tego typu funkcji i możecie odpowiedzi wysyłać na maila, jakiekolwiek zapytania także na maila. Zapraszam do kolejnych części z cyklu ekstremum e, lokalne, czy po prostu ekstremum funkcji jednej zmiennej. E, zapraszam także do, na stronę Matematyka na Plus, tam więcej tematów i zadań e, możecie znaleźć. Jeżeli macie problem z jakimś zadaniem, jeżeli coś Was trapi, bądź przygotowujecie się do kolokwium i poszukujecie rozwiązań na jakieś zadania, piszcie na maila matnaplus małpa gmail kropka com. Cóż, zapraszam do subskrypcji i życzę udanego dnia.